Drodzy parafianie, sympatycy i modlący się w Kościele Matki Bożej Ostrobramskiej, w imieniu wszystkich duszpasterzy posługujących w parafii życzymy Wam, aby zmartwychwstały Pan, Jezus Chrystus, przechodził przez Wasze domy i mieszkania i wypełniał Was pokojem, radością, poczuciem bezpieczeństwa i swoją mocą. Niech Jezus zmartwychwstały dotyka Waszych serc, Waszych umysłów. Niech przechodzi przez Was. Niech tam się rozgości, zamieszka. Niech Jego miłość będzie w Was. Abyście potrafili się tą miłością dzielić z innymi. Tego z całego serca Wam życzymy. I jeszcze wielkie słowa podziękowania za wspólne świętowanie, celebrowanie liturgii męki zmartwychwstania naszego Pana. Dziękujemy Wam, że jesteście, że troszczycie się o naszą parafię, że troszczycie się o piękno liturgii. Niech we wszystkim nasz Pan Jezus Chrystus zmartwychwstały będzie uwielbiony.